Panie trenerze, te najgorętsze emocje już chyba powoli zaczynają opadać, ale dzisiaj gorąco będzie do samego rana chyba.
No możliwe, że będzie gorąco, ale ja jestem spokojny. Ja sam dzisiaj był wyjątkowo spokojny i w meczu, i w dogrywce. Nie wiem dlaczego. Chyba dlatego, że tam gdzieś w głowie było, że tak się to zakończy.
To jest takie przekonanie, biorąc pod uwagę te poprzednie 6 finałów?
Nie wiem. Ja uważam, że jeżeli sme doszli z 1-3 na 3-3, że to już świadczy o dużym potencjale tego zespołu, o dużym charakterze. Od stawu 3-1 sme wiedzieli, że każdy kolejny mecz jest przegrany. No to znaczy, że zawodnicy w tych meczach, co musieli wygrać, pokazali bardzo, bardzo dobry charakter.
To jest wyjątkowe mistrzostwo, biorąc pod uwagę te okoliczności?
No ja uważam, że tak. Ja uważam, że wyjątkowe mistrzostwo. Wyjątkowe.
Ale szansa na kolejne dwa, już co najmniej dwa, już w kolejnym sezonie i następnych dwóch, bo trener zostaje z nami dłużej, przedłuży trener kontrakt.
Gdzie jest ochrona? Gdzie jest ochrona? O, przepraszam. Tutaj proszę postawić się tutaj przed drzwiami, bo biorą portfele.
Zobaczymy teraz chwileczkę to przeanalizować, wypocząć, poswiętować, a zastanowić się, co dalej. Ja wiadomo, jak znam profesora, to znowu będzie trzeba walczyć do najwyższe cele, a znowu będzie trzeba skończyć we finale, a najlepiej ten finał wygrać.
Będzie trzeba też zawalczyć w hokejowej Lidze Mistrzów ponownie, mając już te doświadczenia, będzie łatwiej tym razem?
Ja uważam, że na pewno będzie łatwiej, bo wiemy, do czego wskakujemy, nie? A myślę, że będzie łatwiej.